Dziś zgadujemy, co to za influencer, ale po zdjęciach z dzieciństwa.
I to nie tylko ekipowicze, ale również inni influencerzy, więc jestem mega, mega ciekawa, kogo my tu będziemy mieć.
Zaczynajmy!
Nie będzie łatwo za pierwszym razem.
Ej! Mega trudne.
Ej, ale wiecie co? On nie przypomina nikogo.
No.
No.
Jakby nie, w ogóle nie widzę jakby osoby dorosłej teraz, wiecie, jakby nie widzę.
Nie! Wiem, kto to! To nie jest z W K ktoś?
A to nie podpowiadaj, kochana!
A no co ty robisz? Ej, chyba...
Ale wydaje mi się, że po oczach widzę.
Znaczy tak, owca to nie jest, bo ma zbyt płytkie
No tak.
Tak, ale po, ale po oczach moim zdaniem ja widzę, kto to jest.
oczodoły. <laughs>
Ogólnie zrobimy tak, że jak ktoś teraz zgadnie, to będzie miał dwa punkty, jak ktoś za drugim razem zgadnie, to jeden punkt.
Tak jest.
Dobra.
Trzy, cztery.
Saker W K.
Ale nie mów!
A po nie mów, debilu!
A przepraszam.
Kochani, gramy o jeden punkt. Nikt nie ma dobrze.
Nikt nie zgadł?
Poprosimy podpowiedź, Alu.
Bardziej on działa na TikToku i nagrywa takie jakby scenki, ale takie scenki satyryczne.
Wiem, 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 mogę?
No nie, no ja niestety pas. Nie wiem.
Świeży już się obraził, bo on nie wie. Proszę bardzo.
Dobra, trzy, cztery.
Trzy,
Założę się, że nie znam tego influencera.
To jest pracownik Zary.
Damian!
Tak!
I on ma da Damian?
Damian, Damian Tkaczuk.
Ej, dobrze napisałam.
Damian mamy, tak!
Dobra, mamy dziewczynę po jednym punkcie.
Tak jest!
Piąteczka.
Kolejny influencer.
Już można otworzyć!
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
O.
Ej, strasznie ciężkie jest to w ogóle, bo na przykład w takim wieku jeszcze nie widać za bardzo, czy to może być dziewczynka, czy chłopczyk.
To jest dzich. <laughs> To miałem powiedzieć.
No nie? Jakby nie widać tego po prostu.
Ja nie wiem, na przykład jestem dziewczynka raczej po ubiorze.
To jest chyba... Nie, no to jest dziewczynka.
O Boże, jejku, jak się uśmiecha.
Nie, no jest giga słodki dziecko.
Czekaj, zmieniam.
Boże, mi się wydaje, że to może być ta osoba.
Mi się też tak wydaje.
Dobra,
Mi też.
Miałam olśnienie.
Poka-
trzy, cztery.
Trzy, cztery.
No niestety, nikt nie ma dobrze.
Nawet ja?
Nawet ty.
Dobra, to poprosimy Alunia o podpowiedź.
To jest ktoś, kogo znacie bardzo dobrze i no jest z najbliższego otoczenia.
Ja wiem, kto to jest, ja pierdzielę. No oczywiście jest podobieństwo, no.
Co?
Mam, mam.
Dobra, trzy, cztery.
Dwie osoby mają dobrze i jest to Fausti i Świeży.
Let's go!
Kto to?
Kto to?
Frizu!
A ja dałem Werka!
Jest!
Taki słodziak?
Mega ładny, Karol, byłeś za dzieciaka. Znaczy teraz,
<laughs> A weź
Haha, teraz już mniej!
teraz też jesteś przystojny, ale to, to bobo jest
cofnij jeszcze.
Dupka jest.
śliczne.
A, a, a
Ej, słodki.
A dupka mogła
dupka je.
Ej, te, wtedy jeszcze
podpowiedzieć, no.
Nie.
pręta nie miał w kręgosłupie, temu nie rozpoznaliśmy.
Ale tu to mi się wydaje, że to jest gdzieś koło głowy.
No nie, no to jest Ruczaj przecież.
Ruczaj parkour team.
Ruczaj Parkour Team.
Dobra, poprosimy kolejne ładne dziecko.
Kurczę.
Dobra, otwieramy!
Ktoś tu jest.
Trzy, cztery.
O, ja widzę od razu.
Dobra, ja też chyba wiem.
Eee...
Ej, jaka modna fryzurka w ogóle te, teraz się tak można uczesać też.
Poczekaj, ja patrzę na tą osobę i mam gdzieś jakieś takie... Już, już prawie, już prawie.
Bo musisz zmrużyć oczy.
Mi się wydaje, że ta osoba nawet wstawiała to zdjęcie.
Ale
O, tak, tak, mam już, mam, Hania!
Jezus, już.
Dobrze, przeskoczyło mi.
Nie ma sprawy, kozanieńku. Dwa punkty dla mnie.
Tak.
Co to jest?
ciekawostkę, ty to powinieneś w sumie powiedzieć, że dzieciom i ludziom w ogóle od urodzenia rozmiar oczu się nie zmienia, więc oczy zawsze są człowieka takie same.
Mam.
Dobra, cztery.
Trzy. Tylko Bartuś ma źle i będzie jeszcze grał o jeden punkt.
Który?
Bartuś Kubicki.
Jest!
Oj, to nie mówimy mu co mamy.
Jest. Chcesz jeszcze grać o jeden punkt z podpowiedzią?
Tak.
Powiem ci tak, na pewno znasz tą osobę.
Okej.
To znamy.
Nagrywała kiedyś z nami odcinek.
Osobiście?
No dobra, no dobra. Dobra, trzy, cztery. Julka Ż. Rzecz.
Jest.
Zgadza się.
Tak?
Tak jest, totalnie.
What the fuck? No,
Widać fest.
Ale widać po tych oczach.
Totalnie.
Tak,
Oczy, no tak, to tak.
kurczę, totalnie przecież po oczach widać wszystko.
totalnie. Podobała mi się ta runda, czas na kolejne dziecko.
Czas na kolejne dziecko, Hania!
Fajnie.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery. <laughs>
Dobra, mam.
To ma być, to jest
Proste?
Już wiem, już wiem, szach
proste, właśnie dlatego się zaśmiałam.
Ja wiem!
pierwszy.
Ja wiem!
Patrzcie, to jest dwa tysiące szósty rok.
Czyli, ale i ktoś wygląda na sześć lat, czyli nasz rocznik.
O star, ej, jak już to widzę, to jest mega łatwe.
Jest mega łatwe, jakby zobaczy.
Ej, ty wy jesteście jacyś chowani, nie wiem gdzie, skąd wy to ten...
Ja też, Bartuś, nie wiem w ogóle.
I patrzcie, jest Diego z epoki lodowcowej.
No.
Jestem jakiś głupi, ja nie potrafię rozpoznać ludzi po dzieciach.
Wieku. Dobra.
O, poczekajcie. O, coś tutaj mi się zaczyna, tak jest?
A, tak jak...
Trzy.
Tomkuję.
Dwa, jeden.
Nie wiem, nie wiem.
Nie patrzmy, nie
Pokazujemy.
Nie widziałem.
patrzmy.
A ty, Bartuś, co masz? Nie masz.
Kreskę.
To Julitka i Bartuś macie źle. Bartuś Kubicki.
Nigdy nie widziałam czajnika jako dziecka.
No i
Co ty robisz, Faustyna?
Ej! Ej, głupolu!
Faustyna minus jeden punkt ma.
No jest, no jest podobny, no jest podobny, no.
Bardzo.
Oni...
Fausti się wysprzęgliła, dlatego Julita i Bartek dostają jeden punkt, bo w kolejnej rundzie po prostu zgadli, no bo się wysprzęgliła.
Na pewno by zgadli.
Nic się nie dzieje i tak ja raczej tego nie wygram, bo z jakiegoś dziwnego powodu jestem tragiczny w tą grę.
Czas na kolejne dziecko! Trzy, dwa, jeden, start!
Cztery.
Mam!
Nie no, chyba
Wiem.
Od razu, od razu.
łatwe.
Czemu wy tak wszystko wiecie od razu? Ja nie widzę znowu tego.
Co jest grane?
Od razu widać.
Ale powiem tak, chłopco ma normalnie naprawdę niezłą żuchwę w wieku sześciu lat. Jakby żuł co najmniej dziesięć kamieni.
A, wiem kto to!
Możemy?
Trzy, cztery.
Pokazujemy.
Jedna osoba ma źle i jest to Julitka.
O, pierwszy raz ja, ja cię kręcę, ale ile się...
Nie, no ja mam dość po prostu. Podpowiedź chcę.
Mega ciężko odpowiedzieć, żeby nie było za łatwo.
A mi się wydaje, że ja mam taką podpowiedź, że nie będzie łatwo.
O, a ja myślę, że jak ty powiesz, to Julita będzie miała od razu.
Tak?
Dawaj, Hania.
Działa muzycznie.
Nie ja.
Tak jak wszyscy ekipowicze.
Nie, może jakąś jakąś łatwiejszą?
Nie, no nie, to jest ogólnie bardzo dobra podpowiedź.
Nie.
Muzycznie?
Chodzi mi o podpowiedź.
Ja nie mogę.
No.
No.
Tak?
Tak.
Teraz to zauważyłam, już kontrabas widziałam po prostu.
No, no.
Ta podpowiedź, że muzycznie, to jakby to jest od razu jakby.
Tak.
Kolejny influencer, let's go!
Zamykamy oczy.
Zamykam oczy.
Wszyscy tańczą rytmem i walcy.
O północy. Cztery.
Znamy.
O.
A, od razu widać.
Proszę bardzo.
Ej, od razu widać, co?
Tak.
A z tyłu Zendaya co stoi?
Tak. <laughs>
Dobra, możemy.
Dobra, mamy to. Nawet bez zastanowienia. Trzy, cztery, wszyscy dwa punkty, cyk.
Trzy.
Wszyscy mają dobrze.
No, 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 no.
Jest, to było mega łatwe.
Jest.
Nic się nie zmieniłaś, Mona. Ta runda była bardzo łatwa. Next influencer.
Myślę, że kolejna... A zresztą sami ocencie.
Trzy, cztery.
No
Dobra.
Od razu.
nie, nie wiem.
Yy, no ja wiem chyba.
I cyk.
Wiem, wiem.
Ej, yy, od razu widać
Od
Mega
moim zdaniem.
razu.
proste.
Mega proste to jest.
To akurat jest, to jest akurat, no, tak jest.
Jak nie zgadnę, to
Mega proste to jest.
Ej!
naprawdę wychodzę stąd.
Trzy, cztery.
I wszyscy mamy dobrze!
Olcia.
Let's go, łatwiutkie.
Tak jest. Te białe włosy i niebieskie oczy.
Tak, było widać po oczach i po
Przecież ja powiedziałam.
Białe włosy.
włosach. A.
Otwieramy.
Trzy, cztery.
Ej, no. Ja mam
A, a, ej,
po
O.
ale łatwe się zrobiło.
czole. Po czole.
Co?
<laughs> Nie, nie, nie.
Po czole?
Poszale.
Spokojnie, spokojnie, zapisujemy po prostu. Ja mam dobrą pasę.
Ale silny jaki, zobacz.
A w ogóle ten chłopiec wygląda jak Kevin sam w domu.
Nie wiedziałam.
Dwa, jeden, pokazujemy. Tylko jedna osoba ma źle, Julitka.
Nie, no serio znowu.
Yeah.
Julita, what the fuck? Ja w ogóle tego nie widzę.
Ej, dobra.
Robi coś z muzyką.
Robi coś z muzyką, tak. Tak. Z rapem, z rapem generalnie związana.
Ze świata mu...
No nie.
<laughs>
Ja. A kogo ty dałeś wcześniej?
O!
C W K.
<laughs> Zamykam oczy.
Trzy, cztery.
Cztery. Nie, no znowu nie widzę nawet.
A to jest akurat problematyczne.
A dziewięć cztery.
dziewięćdziesiąty czwarty.
Wiem, wiem. Pierwszy raz chyba wiem, a jak nie wiem, to naprawdę się nie zdziwię.
W moim wieku mniej więcej.
Ej, no to nie jest taka stara.
To, to, to znamy, znamy.
O, może, może coś było nie tak z ciszą.
No, może być tak, że daty były złe.
Dziesięć.
Nie, ej, chyba
Poczekaj.
Dobra. Ja myślę, że Julita mamy to samo.
żartujecie, dwie minuty się...
Dziesięć. Nie no.
Nie, no bez...
Dobra, pokaż.
Dobra, no mam zapisane, no ale no co to za taśma, że dziewięćdziesiąty czwarty?
Mamy to samo!
Mamy to samo.
Trzy.
Trzy, cztery.
No, zerknąłem.
Yy, tylko świeży nie ma dobrze.
O.
Jest!
O.
Serio?
<laughs>
Fajnie.
Świeży, dawaj, zgaduj.
Ej, Kaję poznałam po, po dwóch sekundach,
W takim razie po...
Ej,
O jest.
wiedziałam, że to Kaja.
what the fuck, dziękuję bardzo, zapisuj sobie jeden punkt.
O Jezus. No nie, głupia, głupia.
A nie, nie słyszałeś?
Nie.
Dobra, dobra.
O Jezus. Podnieciłyśmy się, że wiedziałam pierwszy raz i dlatego powiedziałam.
Ona generalnie uczy, jak ćwiczyć.
Ja, że Ewa Chodakowska nam wysłała zdjęcie z dzieciństwa.
Nie, to nie jesteś.
No a mo...
A
A,
A nie, a nie.
No nie, i on już wie.
dobra, ej, dobra. Kaja.
Jest.
Dobra.
Ajajaj.
Ale be...
Dobra, zamykamy oczy.
Trzy, cztery.
Okej. A przybliżysz troszkę,
Ja też.
Ale M P trójka fajna.
Alunia?
Tak, sklepowy.
Patrz, tu jest telewizor, to nie jest możliwe, że to jest tak stare. To jest coś mega nowoczesnego.
Niebieskie oczy.
Ja wiem.
Eee, ja też już wiem.
Ogólnie to nie mam pojęcia, więc y,
Dobra, trzy.
Trzy, cztery.
strzelę znowu.
Prosimy nie patrzeć na swoje tabliczki.
Spo... Prze... Przepraszam, spojrzałem.
Nikt nie ma dobrze.
Uuu,
Co?
Uwaga, podpowiedź.
dobrze.
To nie jest osoba na pewno z ekipy i to jest osoba, która e, opiera swój content na podróżach.
Jezus, tak.
O, wiem, wiem.
Tak jest.
Pas.
Teraz to widzę!
No trzy, cztery.
Widać, no.
Kochani, jest to...
Tak jest!
To jest moja rola.
Dobra.
Co? Na pewno to była Aga Grzelak.
Ale podpowiedź?
Czyli e, Hania ma dobrze, Fausti i Bartosz.
Jeden.
Kolejny influencer.
Trzy, cztery. O nie.
O, no, no.
Oj, wygląda totalnie jak on.
A, od razu, jeden do jeden.
Jezu, no nie wiem.
Nie, Julita, what the fuck?
Dobra.
Nie ma opcji w ogóle.
Dobra.
Trzy,
Trzy,
Jesteście gotowi wszyscy?
cztery.
cztery.
No brawo, Julita, w końcu.
Wszyscy mają dobrze!
Masz tak?
Tak jest, z tym...
Jej, ale ogólnie Glencu wygląda tak samo cały czas.
Tak.
Słuchajcie, on wstawiał zdjęcia ze swoją mamą i identycznie wygląda jak jego mama. Nie, na dzień mamy wstawiał.
Tu ich jest więcej.
<laughs> Ja, what the fuck?
Poprosimy kolejne. Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Nie ja.
Ja widzę od razu!
Od razu. Nie ma, ja też.
Widać, widać, no.
Tak!
Proszę, żebym nie pomyliła, błagam.
Ja, ej, widać od razu fest!
Czekajcie.
Ej, naprawdę wygląda jak on.
Dwa, trzy, cztery.
Nie do pomylenia.
Cztery.
No dobrze, yy, macie, a co to znaczy, Julita?
Nie. No, bo, bo ich jest tam trz- trzech i jakby...
Nie zaliczyłabym tego, bo...
Pokaż.
Pokaż.
No.
Robur albo ten Robur albo ten drugi.
Albo ten drugi. Nie, nie, jakby jest, jest no napisana ksywa.
Aha, nie ma, nie ma opcji. Nie za, to nie jest pączek.
A kto to jest? Pączek.
Pon.
No właśnie, ten drugi, to właśnie go zmazałam teraz.
Ale tam jest ich czterech, to jak to bierzesz ten drugi?
<laughs>
A, dobra.
No tak, to tak jakbyś powiedziała, że z Gen Z, Ha Hania albo ta druga, a tam są
Matko.
Ten drugi Bartek.
cztery.
Jeden punkt masz, gratulacje.
Ja mówię, jak on się nazywa.
To było łatwe, pozdrawiamy Pączka, a teraz czas na kolejnego influencera. O kurde, widzę to, ale nie wiem kto.
Kto ma taką szparę? Tomasz Karolak.
Ej, ale ład... ładne oczy ktoś ma.
Trzy, cztery.
Jedna osoba ma dobrze, jest to świeży.
Let's go!
Jest.
Podpowiedź.
Ta osoba nie ma już szpary między zębami.
<laughs>
Nie, no to serio?
Ale podpowiedź.
Ej,
Nie, a tak serio?
jest w ekipie.
Nie ja. Na pewno już mam dobrze teraz. Cztery, trzy, dwa.
Kurde, dobra.
Dwa, jeden.
Olek, czy to ty?
Hania i Bartek mają punkt!
Tak jest.
Tak, Olek, to ty?
Tak!
Nie, nie, ja tak, ja tak siedzę, patrzę, mówię, nie, no oczy, oczy to jest wszystko
Nie.
Tak.
Ja
tutaj, no.
W ogóle nie.
strzeliłam totalnie, bo pomyślałam sobie, nie, Olek chyba ma takie oczy, ale reszta zupełnie mi nie przypomina ciebie.
A ja, a ja
Ja napisałam, że wujek.
Ja napisałam Adaś Zdrójkowski, syn Karolaka.
robisz.
No, nie patrzymy, nie patrzymy?
Nie pa...
Trzy, cztery.
Trzy, cztery. A, od razu widać.
Nie no.
Tak.
Ja w ogóle chyba mam dość dzisiaj.
Od razu widać.
Od razu.
Nie, dobra, jest jedna część na, na buźce, po której widać i która jest bardzo charakterystyczna.
Tak, to prawda. Czy wszyscy mamy?
Tak.
Trzy, cztery. Nie patrzymy sobie.
I...
Jest!
To nie jest Renzi, to jest Remuś.
Oczy i buźka, no.
No buźka, no.
Oczy i usta.
Tak.
A jaka jest wygrana w dzisiejszym odcinku w ogóle?
dwieście złotych.
Dwieście złotych!
Yeah!
Cztery.
Docencie moje umiejętności w Paincie, tak?
O ja cię
Jakie?
O!
kręcę.
O, wiem, wiem kto to!
Wiem! O ja, mega podobny.
Podobny.
Co? A ja znam tego influencera? Ja chyba ich nie znam.
Znasz. Znasz.
Nie znam, kurna, ale napiszę byle co. Napiszę... Nic nie napiszę.
Dobra, trzy, cztery.
Ej, co, spojrzałeś, Bartek.
Dwie osoby mają dobrze, jest to Fausti i Bartuś Kubicki.
Kto to jest? Ja nie znam tej osoby.
Nie, no ja znowu mam źle.
Spojrzał w ogóle.
Ej, nie mówcie tak, bo się Mikiemu przykro zrobi. Każdy totalnie w ogóle nigdy w życiu nawet nie słyszałem o tej osobie.
To jest Mikołaj.
Ja myślę, że...
Mikołaj Trybulec, Trips.
Miko...
Aha!
I wtedy go poznaliśmy.
Lecimy dalej. Trzy, cztery.
Trzy, dwa.
Od razu!
O, Ale jakiś młodziur.
Jakie
Jaki słodki!
To musi być już to, co strzelałam trzy razy i wtedy nie zgadłam.
Boże, jaki słodki!
Jest mega słodki.
To jest najbardziej pocieszne dziecko, jakie widzieliśmy w dzisiejszym odcinku.
Każdy już napisał?
Tak.
Trzy, cztery.
Oczywiście jest to y, owca W K.
Nie mów, Hania!
Mamy dobrze.
Ale wszyscy mamy...
Ale skąd wiesz? Może ktoś by nie wiedział, już byś...
Ja nawet narysowałam.
Każdy dzik był kiedyś warchlaczkiem.
A ja uważam, a ja uważam, że dalej owca jest mega słodki. Trzy, cztery.
No, widzę też od razu.
Umazałam się.
No, tak.
Nie. Nie widzę znowu.
Każdy miał takie fotele brzydkie.
Yy, trzy,
Każdy dziadek ma w domu paprotkę.
Cztery.
cztery.
Nie mówmy, nie mówmy, nie mówmy, bo może ktoś ma źle.
Wszyscy macie... Dobrze.
Yeah!
Jest!
Eee.
Kali Mafia?
Tak, kaluch.
Kalimafia.
Dobra, to było łatwiutkie ogólnie.
Przed nami ostatni influencer.
Tak jest, finałowa runda! O kurna, pomazałem sobie gacie!
O kurna, pomazał se gacie.
O kurna, pomazał se gacie!
Co zrobił?
Pomazał segacie!
Pomazał se gacie.
Trzy, cztery.
O, w dupę.
O jest.
Jest to starsza osoba.
Anna Frank.
Maryla Rodowicz.
Anna Frank.
Boże.
Starsza osoba?
Co znaczy starsza osoba?
Ej, mam.
Ala.
Mam!
To z internetu jest?
Tak.
Dobra, ja jednak chyba nie wiem.
Boże święty.
To jest case, że to jest ktoś na pewno trzydzieści plus.
No nie wierzę, że to ona. Kurde, brązowe włoski.
Ja bym powiedział, że to są blond na przykład, nie?
Ja też bym powiedział, że to są brązowe. Nie wiem, gdzie ty widzisz brązowe włosy, Faustyna, ale niech będzie, że to są brązowe.
Trzy, cztery. Nie patrzmy sobie.
Jedna osoba ma dobrze.
I jest to świeże!
Jest to...
Nie, nie!
Kto to jest? A przecież, dobra, dobra, nie mów, nie mów.
Podpowiedź! Nie mów! Dawaj podpowiedź!
Ja podpowiem! Ta osoba głównie zajmuje się tym, co robi teraz na zdjęciu.
Jedzeniem koszyku?
Zakupami?
Dobra, mam.
Widzisz?
What the fuck?
No, ja mówię, że mama i tak będę miała źle.
Co?
Co? Zajmuje się tym, co robi na zdjęciu?
No, powiedz.
Dobra, druga podpowiedź.
To, co Bartek powiedział, plus była kiedyś w domu ekipy.
Dobra, ja pierdzielę.
I ja nie mogę!
Yeah.
<laughs>
Wiedziałam, że mam źle.
Dobra, już.
Ja nie rozumiem.
Trzy, cztery.
Cztery.
Próbowaniem rzeczy.
Tak jest!
Przecież...
Czas na oficjalne ogłoszenie, kto wygrywa dzisiejszy odcinek i dwieście złotych. Kto najgorzej sobie poradził w dzisiejszym odcinku?
Julitka, niestety.
Julitka!
Słuchajcie, naprawdę się starałam, nie wiedziałam.
I ile, ile punktów miała?
dwadzieścia jeden punktów, kochani.
O, oczko tak zwane.
Dalej jest Bartuś,
Okej, ile?
Dobra.
dwadzieścia sześć punktów.
O, to się nie tak źle.
Ale to już...
Ex aequo drugie miejsce, Hania i Świeży. I pierwsze!
Nie!
Mówiłam, że mogę wygrać! Eee!
Gratulacje w takim razie.
W końcu coś wygrałam! Widzimy się w następnym odcinku.